Dobra. Ja tu kończę swoje sprawy na laptopie, a ten nadal tam śpi. No ja nie wytrzymam. A jest już noc. Pobudka ty! Nie ma spania.
O!
Do roboty.
Ojej.
Do roboty, a nie.
Ej, mieliśmy ten, w nocy iść potem do niego, on coś gadał, nie?
No właśnie.
To jest szybko, się spóźnimy.
Ej, latarka jak fajna.
Ty nigdy w życiu latarki nie używałeś?
No nie, no.
Cześć, zobaczmy co jest na kamerach może.
No nie, no se grają.
Nic się nie dzieje.
Okej. Okay. Więc co, trzeba ich obserwować?
Nie wiem, trzeba pilnować tej pizzerii. Bardziej nie wiem, idziemy do jego biura może.
Czy ten pacan zniknął?
Nie ma go. Nie ma go. To uciekł. A teraz ja sobie tu będę siedzieć, o.
A.
Dra... Weźmy sobie tu siedźmy i oglądajmy, patrzymy po prostu na kamerach.
No. Ja sobie usiądę.
Ja sobie tu siadam. Też.
Okej.
Nic tu się nie dzieje. O, my tu jesteśmy.
Okay. O, faktycznie.
Chyba, że pójdziemy ten, do tamtej, tam gdzie odkryłeś ten, pod tą deską. To jest jakieś przejście.
O!
Idziemy? Chodź. Dobra, dawaj, chodź.
To nie było otwarte przypadkiem?
Ja pierwszy? Nie, ja to zamykałem. Dobra, latarki.
Nie wiem, czy to jest dobre. Jak to są jakieś sekrety, które nie powinniśmy wiedzieć, to jesteśmy...
Mm. Na pewno chcemy tu iść?
Mm, lepiej nie. Trzeba się przygotować.
No, trzeba wrócić biura. Pójdziemy, pójdziemy tu kiedy indziej, jak, jak będziemy przygotowani z przedmiotami jakimiś czy coś.
No, ale się nic nie dzieje.
No to chyba lepiej nawet, nie? Nie mamy roboty.
Hmm. Nie, bo ja się zwalniam, bo nie ma, nic się nie dzieje. Nie wiem, idę się bawić tutaj.
Jezus! Jak się wystraszyłem.
A co?
Tej postaci... To jak się przestraszyłem. Jak się przestraszyłem.
Czego?
Gdzie... No chodź tu. Tutaj. Patrz, i szedłem tak. Odwróciłem się tu i nagle ten. Ten tu stał.
A. Co to było?
Dobra, chodź tu do biura siedzimy.
No kurde. Czy to jest za wczesna noc, czy co?
Nie wiem. Ej! Patrz na pierwszą kamerę.
Co? E, czemu one się ruszają?
Czemu one chodzą? Idziemy to sprawdzić? Chodź.
Czemu w ogóle świat jest w budynku? Ty, ty.
Pa!
Królik.
Wystają mu uszy.
Spring Bonnie.
Ja się boję tu być. Chodź. Widzisz to?
Ty, Fredbear. Jakby mnie widział. O, bo on, on mnie widzi.
O! Uciekaj! Chodź szybko.
O! O kurde.
Gdzie one są?
Nie wiem.
Ten, ten królik stoi tu w tym korytarzu.
Fredbear jest tu.
O.
Okej.
Czy ja wyjdę z tego chwilę?
Idzie, ale ten królik jest przerażający. Ty, y, idzie po ciebie.
Cześć.
Ej, jest dwunasta w nocy w ogóle.
Patrz! Przez szybę go widzę.
Pokaż swoją kamerę. O kurde, widzę go.
O. A ten miś tam stoi nadal. W tych stolikach. On stoi tu. Czemu one chodzą? Ja zgłaszam reklamację.
Może trzeba zgłosić to szefowi?
No. Go teraz nie ma. On idzie. O!
<laughs>
Ale to są, są przerażające.
Ty się tam bawisz, ja kurde sobie idę normalnie.
Ej no, przy drzwiach mi, przy oknie mi stoi. Przed chwilą przy drzwiach stał. Nie mogę wyjść. Hej.
Kurde! O, o! O, o!
Jestem tu utknięty.
Obyd, obydwoje mnie gonią. Obydwoje mnie gonią.
Widzę cię na kamerach.
Obydwoje!
Uważaj. Ja cię na kamerach widzę.
Jeju. Przypał. Gdzie oni są? Tu.
I idą znowu w korytarz. O kurde, ale widzę to. Ja się zablokował po, po, poster.
Idą, idą tu. No. Ej, nie, ja tu nie chcę być. Czemu my przyjęliśmy tą pracę? Ja nie chcę.
Chyba jedyną ucieczką jest tunel.
Możemy sobie no?
Dobra, dawaj, musimy uciec jakoś.
Myślisz? Czyli no bo oni tu... Patrz, we dwójkę tu stoją, patrz przez okno. Ten miś przy drzwiach stoi idealnie.
Dobra, mam pomysł.
Nie, nie, nie.
Trzeba im sklepać.
Nie, poczekaj. Jesteś nienormalny. Nie, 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 zostaw to. Czekam, o, widzisz, pójdą. Teraz, czekaj.
Nie, oni się kapią tu.
Weź się schowaj, żeby oni poszli sobie stąd. Weź się schowaj. Chyba że teraz szybko uciekniemy.
Yy, oni nie... Nara. Wszedł tu. Jednego za...
Nie, miś tu patrzy. Przede mną jest miś.
Ej. Mamy problem.
Udało mi się, jestem w tym pokoju.
Mamy problem.
Co?
Drzwi są zamknięte. A mnie, a, a mnie miś goni.
Gdzie?
No drzwi wyjściowe są zamknięte.
Gdzie? No przyjdź tu do mnie.
No, ale jak my mamy stąd uciec, jak drzwi są zamknięte?
Uciekniemy tym tunelem, chodź tu do mnie.
Bez kitu.
Uważaj, bo miś za, za, za tobą jest miś. Uważaj.
Chodź do tego. O.
Jestem, chodź. Idziemy.
Nie, może przenocujmy się tu.
Idziemy tam dalej. Idziemy tam dalej, chodź. Chodź.
Y. Ale chyba to w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć. E!
Jest był jeszcze jeden miś taki.
Zniknął!
Hen. Skończyłem prototyp pizzerii. Jest w zupełności sprawna. I czy...
Znowu?
William, mieliśmy włamanie. Ktoś ukradł główną lot... nagrodę loterii, czyli Plushtrapa. To jest o tobie.